Właśnie widzę cztery łosie. Warto chodzić tutaj. Dwa młode i dwa stare. Podejdę bliżej troszkę, może coś zobaczymy. Fajne tereny łosiowe znalazłem. Dobra. Jak coś będzie, nagram jeszcze. Cześć. Teraz idę w takie młode drzewka. <clears throat> Tam łosie lubią najbardziej chodzić. Pogoda elegancka, fajna. Tak więc lecimy. Słońce świeci. Minus trzy stopnie. Przed ósmą już w lesie byłem. Fajna miejscóweczka. Tylko to słońce mocno świeci. Zobaczcie, jak fajny teren. Jakie tereny. <clears throat> Dobrze, że tego śniegu nie ma. <clears throat> O, zobaczcie. Jak łosie chodzą. Dobra, idę w te krzaczory. To nie będę nagrywał. Jak coś podniosę albo zobaczę. Zobaczcie, zobaczcie. To dam znać. Pauza. Też warto chodzić po takich paprociach, bo jak wiosna przyjdzie, to już nie ma sensu. Zobaczcie, teraz fajnie wszystko widać. A terenu trochę mam. Pogoda jak na wiosnę się zrobiła. A my co? Szukamy po tych paprociach. Może z tamtego roku coś będzie.
Takie grzybki. No już parę osób widziałem dzisiaj w lesie. Dobra, obejdę te paprocie i idę tam w świereczki. Zobaczę tam, co słychać. Następny łoś mi przebiegł drogę. Może go będzie widać. Nie wiem, czy widzicie. To stoi. Duży byk. Czekajcie, o. O, tam widać troszkę, jak biegnie. Dobra, nie będę szedł za nim, idę dalej. W te krzaki takie. No, łosi sporo tu jest, już piąty. Dobra, na razie.